Siema wszystkim, z tej strony Przemo. W końcu jestem na naszych jeziorkach, naszych stawach, naszych. Na Frydmanie, dawno tu nie byłem. Były te całe zawody, potem musiałem trochę odpocząć od ryb, no ale jestem, jestem. Kilka słów jeszcze chciałem powiedzieć yy, odnośnie ostatniego filmiku, relacji z zawodów. Tam kilka osób napisało pod filmikiem na YouTubie i kilka osób do mnie prywatnie też się zwróciło, że zbyt wulgarny, no. Ja ten filmik oglądałem potem sobie jeszcze raz i rzeczywiście jest troszkę zbyt wulgarny. Jeżeli ktoś się poczuł urażony, to sorry. No ja nie jestem święty, jestem troszkę osobą może wulgarną na co dzień, ale już nie będę. Będę się starał nagrywać filmiki yy, przyzwoite dla młodszych widzów. Ale to tyle na ten temat, nie będę więcej drążył tego tematu. Dzięki tym, którzy napisali te komentarze, szanuję każdą opinię. No a dzisiaj siedzimy, siedzimy, siedzę ja, ale jak się czuję tak, jakbyście tu byli, pamiętacie? Przyjechałem, bardzo mi się dziś śpieszyło na te ryby, dlatego wziąłem swój szybszy <laughs> samochód i zrobiłem sobie wszystko w domu. Słuchajcie, taki miksik, nie? Taki miksik. Yy, to jest kuleczka, którą wygraliśmy na zawodach z firmy D T. D T? Wkleję tu gdzieś opakowanie, jak to wygląda w tym rogu. Yy, Strawberry Milk, czyli truskawka mleko. To jest kuleczka ananas. To jest pelet kukurydza. To jest orzech tygrysi. To wszystko zalałem dipem orzech tygrysi i tyle. Ananas, truskawka, smak. Podbity orzechem tygrysim, yy, liquidem z Dynamite'a. Poleciało parę rakiet. Prawo, lewo, prawo, lewo w jednej linii. Tak powiedzmy może w linii trzech metrów i tam też rzucam dwa swoje zestawy. No zobaczymy, czy coś wejdzie. Widziałem tam dwa spławy w okolicy nęconego i jeden w nęconym. Może rybka się interesuje już. Na kiju tym, to jest kij niebieski. Mam założonego popka banan ananas i kulkę ananas. I to jest taki tylko, wiecie, podniesiony włos. Na kiju zielonym mam kuleczkę Invadera Dracula orzech tygrysi czosnek podpiętą jednym ziarnem orzecha tygrysiego. I tak łowię. Yy, jeszcze nie, już chyba nie będę donęcał przed nocą, chyba żeby coś się weszło. Pójdę Dawidowi rzucić parę rakiet, bo mnie prosił, że jutro przyjeżdża, żebym mu coś rzucił. No to mu rzucę, nie? Kolegujemy się, on pewnie by mi nie rzucił, ale ja ci rzucę parę tych rakiet. No i co? I mam nadzieję, że widzimy się na jakiejś rybce na Frydmanie, bo dawno nie było żadnej rybki na Frydmanie. Nie? Siema! No i zajebiście, mamy pierwszego. Jest dwudziesta. O! Wow, wow. Spokojnie.
Spokojnie. Mamy piękną rybkę. dwudziesta pięćdziesiąt. Słuchajcie, nie rozłożyłem kołyski, ale zaufajcie mi, ta mata jest, ta, ten worek do ważenia jest z Prologica, to jest ten pogrubiony. On tutaj ma naprawdę mięciutko ten karp, nic się mu tutaj nie dzieje. Fajny, to jest taka spokojnie dycha, dwunastka. Zaraz go zważę i wypuszczam od razu. Kurczę, król złoty, piękna rybka, ale mi się trafiło. Rybka wzięła na... Rybka wzięła na kulkę Dracula Invadera, podpiętą jednym orzeszkiem tygrysim. Czyli jednak to jest to, co tutaj mi się sprawdziło już kilka razy. I będę na to tutaj łowił na pewno. Ho, ho, ho. Ładny. Nie mam jak to zdjęcia zrobić. Na, na pewno nie będę go trzymał do rana, nie? To spokojnie, słuchaj, słuchaj. Słuchaj, słuchaj, już, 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 już. Już, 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 wracasz do wody. Weź tu tylko jedno zapozowanie. O, co? Fajny, nie? Piękny karp. Piękny luszczeń z, ze spiskiej wody we Frydmanie. Ale się szarpie. Ale niedobry, ale. O, ale dostałem w szczenę. Mm. Dobra, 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 słuchaj rybka. Zapozowałaś. Jesteś piękna. Więcej ją nie podnoszę. Zobaczcie. Jest taki. Jest piękny. Ma te kilka łusek. Ważę. Ważę i, i wypuszczam, bo nie mam kołyski, nie chcę go narażać. A tak jak mówię, mata jest, mata jest pogrubiona, natomiast on jest właśnie, właśnie taki jest i nie chciałbym, żeby się mu coś stało. Szybka waga i nara. zero zero. Cyk. Opa. dwanaście i pół kilo z matą. Mata mokra ma półtora, sucha ma jeden dwa, więc ryba ma jakieś jedenaście, ponad jedenaście kilo, jedenaście dwieście. Super. Mi się trafiła ryba. Wypuszczamy.
No. Rybka w świetnej kondycji wróciła do wody. Tutaj mi raz zatrzęsła ogonem, ale naprawdę nic się jej nie stało. Jest ok. <laughs> Udało się coś złapać w końcu. Na frydmanie fajnego. Jechał jak wściekły. Wleciałem z auta. Swinger spadł. Super, super, super. Wszystko super. Matę sobie tu zostawię, jakby jeszcze któryś jeden się chciał połakomić. A ten. Tymczasem biorę i i ten, i, i biorę, na pewno mnie nie widać, biorę i szybko rzucam, także siema, siema, siema.